Czy wiesz, że istnieje Biblia tak starożytna i tajemnicza, że skrywa tajemnice, które zaprzeczają wszystkiemu, co wiemy o historii chrześcijaństwa? Ta Biblia, ukryta przed tradycyjnymi narracjami, zawiera księgi zakazane, historie ukryte przez wieki i prawdy, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegamy wiarę. Dlaczego została odrzucona? Jakie spiski krążą wokół jego zniknięcia? A co czyni go dziś wyjątkowym? Przygotuj się na odkrycie tajemnic Biblii Etiopskiej, tekstu tak potężnego, że wciąż intryguje uczonych i rzuca wyzwanie oficjalnej historii. Pozostań ze mną do końca, bo to, co usłyszysz, może zmienić twoje rozumienie religii i historii jako całości. Czy słyszałeś kiedyś o Biblii tak tajemniczej i wyjątkowej, że przypominała film o poszukiwaniu skarbów? Wyobraź sobie książkę skrywającą tajemnice zapomniane przez wieki, zawierającą historie i nauki, o których istnieniu większość ludzi nawet nie wie. A co jeśli powiem ci, że ta książka istnieje naprawdę? Witamy w Biblii Etiopskiej, jednym z najstarszych i najbardziej intrygujących zabytków religijnych na świecie. Historia tego świętego tekstu rozpoczyna się w starożytnej Etiopii, kraju, który ma w swoich korzeniach jedną z najstarszych cywilizacji ludzkości i nigdy nie był skolonizowany. W przeciwieństwie do większości narodów, które przyjęły chrześcijaństwo pod wpływem czynników zewnętrznych, Etiopia przyjęła wiarę autonomicznie, zachowując unikalne tradycje, które przetrwały przez tysiąclecia. Biblia Etiopska odzwierciedla tę wyjątkowość. Podczas gdy większość Biblii chrześcijańskich składa się z sześćdziesięciu sześciu ksiąg, ta zawiera osiemdziesiąt osiem, w tym teksty apokryficzne, starożytne rękopisy w języku Ge'ez, świętym języku etiopskim, i inne pisma, których nie ma w żadnej innej wersji Biblii. Ale oto najciekawszy szczegół. Mimo że jest starsza od niektórych powszechnie akceptowanych wersji, takich jak Biblia Króla Jakuba, Biblia Etiopska została w dużej mierze zignorowana przez świat chrześcijański i wykluczona z oficjalnego kanonu. Dlaczego? Jakie kryje w sobie tajemnice, które mogłyby zmienić nasz pogląd na historię chrześcijaństwa? Aby zrozumieć, należy zagłębić się w fascynującą historię tego rękopisu. Od jego starożytnych korzeni po współczesne wysiłki mające na celu wydobycie jego przesłania na światło dzienne. Biblia Etiopska to nie tylko księga, ale prawdziwy relikwiarz tajemnic i historii.
Aby zrozumieć jego znaczenie, musimy cofnąć się o tysiące lat i zbadać wyjątkową trajektorię religijną i kulturową Etiopii. W przeciwieństwie do wielu krajów, w których narzucono chrześcijaństwo, Etiopia rozwinęła głębokie i autentyczne relacje z wiarą chrześcijańską, co czyni ją jednym z najstarszych narodów, które przyjęły tę religię. Tak naprawdę chrześcijaństwo zostało uznane za oficjalną religię Etiopii w czwartym wieku, kiedy większość regionów świata nadal stawiała opór lub nawet miała kontakt z tą wiarą. To, co czyni Biblię etiopską tak wyjątkową, to zawarta w niej treść. W sumie zawiera osiemdziesiąt osiem ksiąg, w porównaniu z sześćdziesiątą sześcioma księgami w większości protestanckich wersji Biblii i siedemdziesiąt trzy księgami w wersji katolickiej. Wśród tych tekstów znajdujemy księgi uznawane za apokryficzne, takie jak Księga Henocha i Jubileusze, a także inne mniej znane księgi, które zostały wyłączone z kanonu akceptowanego przez większość tradycji chrześcijańskich. Te dodatkowe teksty, z których wiele zostało napisanych w języku Ge'ez, starożytnym i świętym języku Etiopii, przedstawiają perspektywy teologiczne i historyczne rzadko badane poza tym kontekstem. Związek Etiopii z historią biblijną sięga jeszcze głębiej. Według etiopskich tradycji i przekazów historycznych królowa Saby, postać wspomniana w Biblii, odwiedziła króla Salomona w Jerozolimie. Z tego związku narodził się Menelik Pierwszy, pierwszy cesarz Etiopii, który założył dynastię, która według miejscowych wierzeń wywodzi się bezpośrednio od Salomona i rodu Dawida. Te historyczne powiązania w połączeniu z dowodami archeologicznymi i współczesnymi badaniami genetycznymi wzmacniają związek między Etiopią a najstarszymi korzeniami chrześcijaństwa i judaizmu. Pomimo swojego znaczenia, Biblia etiopska została w dużej mierze zmarginalizowana. Wielu przypisuje to wydarzeniom historycznym takim jak Sobór Nicejski, który odbył się w roku trzysta dwudziestym piątym naszej ery, podczas którego przywódcy chrześcijańscy ustalili, które teksty zostaną uznane za kanoniczne. Wykluczono teksty niezgodne z panującą narracją polityczną lub teologiczną, w wyniku czego powstała Biblia odzwierciedlająca decyzje polityczne i duchowe. Nawet po tych skreśleniach Biblia etiopska zachowała się, niosąc skarbnicę historii, wiary i tajemnic, która podważa konwencjonalne narracje religijne i nadal intryguje uczonych i ciekawskich. Biblia etiopska to coś więcej niż zbiór tekstów religijnych. Stanowi bezpośrednie nawiązanie do najstarszych tradycji chrześcijaństwa i świadectwo historycznej autentyczności jego wiary.
Jednakże wyłączenie go z powszechnie akceptowanego kanonu biblijnego rodzi zasadnicze pytanie, co definiuje autentyczność tekstu religijnego. Aby zrozumieć tę dyskusję, konieczne jest zbadanie kontekstu teologicznego i historycznego, który ukształtował Biblię etiopską. Podczas gdy większość wersji Biblii używanych w zachodnich tradycjach chrześcijańskich była w dużej mierze wzorowana na wydarzeniach takich jak Sobór Nicejski trzysta dwudziesty piąty roku, Biblia etiopska poszła inną drogą. Etiopski Kościół prawosławny zachował nie tylko uznane teksty, ale także pisma odrzucone w innych tradycjach, takie jak Księga Henocha i Jubileuszy. Teksty te, zwane apokryfami lub pseudepigrafami, nie były uważane przez przywódców religijnych za natchnione przez Boga, którzy decydowali, które księgi powinny stanowić oficjalny kanon. Jednak w tradycji etiopskiej teksty te nadal cieszą się szacunkiem, ponieważ odzwierciedlają nauki i historie istotne dla lokalnej wiary. Pojęcie autentyczności ma zatem charakter nie tylko teologiczny, ale także kulturowy. Dla Etiopii Biblia jest przedłużeniem historii narodu, odzwierciedleniem jego związku z Bogiem i wydarzeń biblijnych. Na przykład przekonanie, że etiopski ród królewski wywodzi się od Salomona i królowej Saby, wzmacnia pogląd, że wiara chrześcijańska tego kraju jest głęboko zakorzeniona w nieprzerwanym dziedzictwie historycznym. Autentyczność w tym przypadku jest definiowana przez ciągłość i zachowanie, a nie zewnętrzny konsensus. Kolejnym czynnikiem potwierdzającym autentyczność Biblii Etiopskiej jest język, w którym została ona spisana – Ge'ez. W przeciwieństwie do tłumaczeń dominujących w zachodniej tradycji chrześcijańskiej, takich jak Wulgata po łacinie czy Biblia Króla Jakuba po angielsku, Biblia Etiopska zachowała swoje oryginalne teksty w starożytnym i świętym języku, używanym wyłącznie w kontekstach religijnych. Zachowuje to nie tylko znaczenie, ale także kulturową i duchową esencję Pism Świętych. Choć wielu krytyków podkreśla, że dodatkowe teksty Biblii Etiopskiej są niezgodne z tradycyjnym kanonem, to właśnie ta ekskluzywność jest jednocześnie jej siłą. Oferuje szersze spojrzenie na wczesne chrześcijaństwo, podkreślając historię i doktryny, które przez wieki wzbogacały wiarę Etiopii. Ostatecznie autentyczność Biblii Etiopskiej wykracza poza koncepcję powszechnej akceptacji, czyniąc ją podstawowym elementem bogatego historycznego i duchowego gobelinu chrześcijaństwa.
Biblia etiopska to nie tylko święty tekst, ale głęboki symbol kulturowej i duchowej tożsamości narodu. Aby zrozumieć jego wpływ, należy spojrzeć poza Pisma Święte i zagłębić się w relacje między historią religijną Etiopii a jej kulturą. Manuskrypt ten, wyjątkowy pod względem treści i zachowania, jest odzwierciedleniem tego, jak wiara ukształtowała całą cywilizację, łącząc ją z jej duchowymi i historycznymi korzeniami. Etiopia jest jednym z niewielu krajów na świecie, który zachował niepodległość w okresie kolonialnym, który odegrał kluczową rolę w zachowaniu jego tradycji kulturowych i religijnych. Ta niezależność kulturowa pozwoliła wierze chrześcijańskiej na wyjątkową integrację ze społeczeństwem, tworząc praktyki, które znacznie różnią się od innych tradycji chrześcijańskich. Biblia etiopska ze swoimi dodatkowymi tekstami i oryginalnym językiem jest wyraźnym przykładem tej wyjątkowości. Stanowi ciągłość historyczną sięgającą pierwszych wieków chrześcijaństwa, a nawet tradycji żydowskiej. Dla Etiopczyków Biblia to nie tylko księga religijna, ale zapis historii ich narodu. Narracja mówiąca, że ród królewski Etiopii wywodzi się od Salomona i królowej Saby, stanowi centralny filar jego tożsamości kulturowej. Ta historia przekazywana z pokolenia na pokolenie nie tylko łączy Etiopię z wydarzeniami biblijnymi, ale także wzmacnia poczucie dumy i przynależności. Teksty Biblii Etiopskiej, zwłaszcza księgi apokryficzne, stanowią podstawę narracyjną, która wzmacnia związek między wiarą a historią narodu. Zachowanie języka Ge'ez odgrywa również kluczową rolę w etiopskiej tożsamości kulturowej. Ten starożytny język, używany wyłącznie w kontekstach religijnych, symbolizuje ciągłość tradycji duchowej. W przeciwieństwie do innych wersji Biblii, które zostały przetłumaczone na języki nowożytne, Biblia etiopska zachowała swój oryginalny tekst, co wzmacnia poczucie autentyczności i związku z przeszłością. Ochrona języka to coś więcej niż przedsięwzięcie akademickie. Jest to akt kulturowego i duchowego oporu. O więcej, etiopska Biblia wywarła głęboki wpływ na muzykę, sztukę i literaturę tego kraju. Hymny religijne śpiewane w Ge'ez przy akompaniamencie tradycyjnych instrumentów, takich jak masenko i krar, stanowią integralną część kultu w etiopskim kościele prawosławnym. Ilustrowane rękopisy Biblii przedstawiające żywe i szczegółowe obrazy uważane są za prawdziwe dzieła sztuki, odzwierciedlające nie tylko duchowe oddanie, ale także talent artystyczny narodu etiopskiego.
To połączenie wiary i kultury objawia się także w życiu codziennym. Festiwale religijne, takie jak Timkat, etiopskie święto Trzech Króli, celebrują duchowość chrześcijańską w głęboko kulturowy sposób, jednocząc społeczności i wzmacniając tradycyjne wartości. Podczas tych uroczystości teksty z Biblii Etiopskiej ożywają, są czytane, śpiewane i reinterpretowane, pokazując, jak religia jest nierozerwalnie związana z tradycjami kulturowymi. Chociaż Biblia Etiopska jest w dużej mierze nieznana poza swoim kontekstem, jej wpływ na tożsamość kulturową Etiopii jest niezaprzeczalny. Wykracza poza swoją rolę pisma religijnego i staje się symbolem odporności i ciągłości. Dla Etiopczyków jest to ciągłe przypomnienie ich pochodzenia i świadectwo ich bogatej historii, która przetrwała próbę czasu i nacisków zewnętrznych. Jeśli dotarłeś tak daleko, czy podoba Ci się ten film i czujesz, że wnosi on wartość do Twojej duchowej podróży? Wesprzyj nasze treści super podziękowaniami. Robisz różnicę. Jeśli podoba Ci się to, co tworzymy i chcesz zobaczyć więcej, Twoja pomoc jest niezbędna, abyśmy mogli nadal tworzyć niesamowite treści, które inspirują i przemieniają. Kliknij przycisk super podziękowania poniżej i okaż swoje wsparcie. Każdy wkład jest dla nas potężną zachętą do dalszego przekazywania refleksji, nauk i ekskluzywnych filmów. Razem możemy dojść jeszcze dalej. Dziękujemy za bycie częścią tej podróży i umożliwienie naszej pracy. Ostatecznie Biblia Etiopska to nie tylko artefakt historyczny czy święty tekst. Jest żywym świadectwem siły kultury, która od wieków zachowała swoje tradycje w nienaruszonym stanie. Reprezentuje związek wiary z tożsamością narodu, udowadniając, że religia może być zarówno duchowym fundamentem, jak i filarem kulturowym, kształtującym i zachowującym korzenie całej cywilizacji. Historia Biblii Etiopskiej jest owiana mieszaniną tajemnic i kontrowersji, co rodzi pytania o to, dlaczego została ona w dużej mierze zignorowana i wykluczona z głównego nurtu kanonu chrześcijańskiego. Aby zrozumieć to wykluczenie, konieczne jest zbadanie wydarzeń historycznych i decyzji politycznych, które ukształtowały wczesne chrześcijaństwo, odsłaniając kontekst często łączący wiarę z interesami władzy. We wczesnym chrześcijaństwie Pisma Święte były fragmentaryczne i różnorodne, a wśród społeczności krążyło wiele wersji i interpretacji.
Podczas soborów w Nicei trzysta dwudziestego piątego roku i Konstantynopola trzysta osiemdziesiątego pierwszego roku przywódcy religijni i polityczni starali się zjednoczyć wiarę chrześcijańską, aby zapewnić jej ugruntowanie w zmieniającym się Cesarstwie Rzymskim. W procesie tym z kanonu biblijnego wyłączono teksty niezgodne z oficjalną narracją teologiczną. Książki te, często klasyfikowane jako apokryfy lub pseudepigrafy, uznawano za nieodpowiednie, ponieważ nie spełniały ustalonych kryteriów, takich jak autorstwo apostolskie czy zgodność z przyjętymi naukami. Jednakże Biblia Etiopska zachowała wiele z tych odrzuconych tekstów, w tym Księgę Henocha, Jubileusz i inne rękopisy uważane za pozbawione natchnienia. Decyzję o usunięciu takich ksiąg można po części postrzegać jako próbę centralizacji władzy i wyeliminowania ewentualnych różnic doktrynalnych. Jednak to wzbudziło również podejrzenia, że część historii chrześcijaństwa została celowo przemilczana. Wielu uczonych argumentuje, że wykluczenie tych tekstów było nie tylko kwestią teologiczną, ale także polityczną, odzwierciedlającą pragnienie ówczesnych przywódców kontrolowania narracji religijnej. Przykładem tego są zwoje z Nadmorza Martwego, odkryte w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Teksty te, przez wieki ukryte w jaskiniach, zawierały pisma podobne do tych znalezionych w Biblii Etiopskiej, sugerujące, że starożytni przywódcy religijni aktywnie starali się chronić niektóre dzieła, podczas gdy odrzucanie innych. Odkrycie to odnowiło zainteresowanie starożytnymi tekstami, takimi jak te zachowane w Etiopii, zachęcając do ponownej oceny ich historycznego i duchowego znaczenia. Kolejnym punktem przyczyniającym się do niejasności Biblii Etiopskiej jest bariera językowa. Napisana w języku Ge'ez, świętym i niedostępnym języku, jej tłumaczenie na inne języki było przez wieki ograniczone. Utrudniało to studiowanie poza Etiopią, ograniczając jego zakres i zrozumienie. Z tego połączenia ukrywania, polityki i zaniedbania wyłania się świadomość, że etiopska Biblia nie tylko kwestionuje konwencjonalną historię religii, ale także kwestionuje kryteria duchowego autorytetu. Odkrywając ją na nowo, jesteśmy zaproszeni do ponownego przemyślenia tego, co uznawano za akceptowalne i do refleksji nad możliwą wiedzą pogrzebaną przez czas i ludzkie programy.
Dziękuję, że dotrwałeś do końca. Jeśli ta wiadomość była dla ciebie wartościowa, zostaw lajka i udostępnij ją na WhatsApp osobom, które kochasz. W ten sposób możemy przekazać tę wiadomość większej liczbie osób. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby zawsze otrzymywać kolejne historie. W rzeczywistości wydzieliliśmy dwa kolejne filmy wybrane specjalnie dla ciebie tutaj, na twoim ekranie. Podzielmy się wspólnie tym przesłaniem i wzmocnijmy naszą wiarę. Pozostańcie z Bogiem i do następnego razu.